Czy da się kupić korki o parametrach topowych modeli Nike'a czy Adidasa za mniej niż 300 zł? Siemanko, z tej strony Adi, witam na kanale. Kto ogląda dłużej kanał, tutaj już w tym roku chyba 9 lat nawet będzie tego kanału, oczywiście tam z jakimiś przerwami, także kawał czasu. Kto śledzi, ten wie, że no <laughs> jestem fanem sprzętu Kipsta, więc siłą rzeczy patrząc na specyfikę marki, no jednak korki za 200 zł, nawet poniżej 200 zł, nawet poniżej 100 zł, z tego co pamiętam, te ich podstawowe modele kosztują. Da się i da się to zrobić w solidnej jakości, także tutaj dzisiaj na kanał wpadają kolejne korki Kipsta, tym razem troszeczkę droższe niż przeważnie, bo zawsze tam się mieściłem w granicach tych 200 zł. Żeby też nie było, poczekajcie sekundę. Chciałem sobie sprawić dla testu tutaj inne buty, czyli Adidasa, chciałem wrócić do innych marek, no ale okazało się, że gdzieś tam z rozpędu wziąłem rozmiar taki sam, jaki miałem w Kipstach czy w Nike'ach, a zapomniałem, że w Adidasach te rozmiary są troszeczkę wyższe, więc no te buty mocno uwierają, więc po raz kolejny przeznaczenie skierowało mnie do Kipst. A zatem dzisiaj Kipsty CLR Elite FG Jaguar Boost, czyli ulepszona wersja Kipst CLR, które chyba, nie jestem pewien, gdzieś tutaj będzie przebitka, kosztują poniżej 100 zł. Także przekonajmy się, co z tymi Kipstami droższymi, bo tak jak wiecie, te w okolicach 200 zł, no dla mnie były bomba, od lat zresztą używałem. Plus polityka Decathlonu, gdzie reklamacje są przyjmowane na buty 2 lata, więc naprawdę można sobie żonglować tymi butami przy normalnej eksploatacji. Oczywiście nie mówimy tutaj o sytuacji, gdzie tam tniemy sobie buty nożem, czy tam nie wiadomo co się dzieje, ale no tak czy siak, jeżeli ktoś regularnie trenuje, to żeby te buty wytrzymały sezon, to jest naprawdę no ciężki, ciężki orzech do zgryzienia. W tym materiale przetestujemy buty w kilku kluczowych kategoriach, od dopasowania przez kontrolę piłki, aż po trwałość. Na koniec postaramy się obiektywnie ocenić, czy takie buty warto kupić, czy może dopłacić do czegoś lepszego. Czuć od razu, że są to bardzo lekkie buty. Moje w rozmiarze 46 ważą tutaj, tak jak macie przebitkę, nieco powyżej 200 gramów. Producent chwali się cholewką Skin Touch Control, która ma dopasowywać się do stopy i sprawiać wrażenie, jakby to była druga skóra. No i faktycznie te buty są pod kątem jakości przyjęcia czy czucia piłki są naprawdę na wysokim poziomie. No i też kolejny plus to jest taki, że w zasadzie już to już jest bodajże drugi albo trzeci model Kipsta, który nie wymagał przeze mnie rozchodzenia, czyli wkładam je, nie ma czegoś takiego, że w pogotowiu po 20 minutach muszę zakładać stare buty, bez żadnych otarć, bez niczego. Naprawdę duży, duży plus. Kipsta tutaj reklamuje podeszwę z Pebaxu. Jak tutaj troszeczkę się zagłębiłem w internet, to się okazuje, że jest to technologia, która pod kątem tej lekkości, wytrzymałości stosowana jest na przykład w butach sprinterskich Nike'a, więc kolejny duży plus. Korki są, ten model jest w wersji FG, nie jestem pewien, czy on występuje w wersji AG. Jeżeli chodzi o FG, zarówno na naturalnej nawierzchni suchej, mokrej, jak i sztucznej, bardzo dobrze się gra, nie ma czegoś takiego, że stopa ucieka, ale też nie są zbyt sztywne, dlatego do takich powiedzmy mocnych sprintów w linii prostej no nie będą tak dobre jak buty, nie wiem, Mercuriala, które mają podeszwę sztywniejszą, która po prostu odbija troszeczkę mocniej przy szybkim biegu, gdzie wybijamy się z palców.
Zarówno ten wspomniany Pebax, jak i sam syntetyk stosowany w bucie powoduje, że naprawdę bardzo przyjemnie się gra, ta kontrola i czucie piłki jest na fajnym poziomie, nie ma pustych przestrzeni w bucie, fajnie oplata stopę, naprawdę każdy ten centymetr jest bardzo fajnie zagospodarowany, dzięki czemu czy przyjęcia zewniakiem, czy wewniakiem, wszystko elegancko czuć na stopie i nie ma czegoś takiego, że na przykład będziemy obwijać buta za to, że coś tam na przykład nie wyszło. Co też mi się zdarzało w poprzednich materiałach, gdzie wspominałem, że w Pumach Futurach, tych troszkę starszych, miałem takie puste przestrzenie i tam przy niektórych kontaktach czułem, że no coś jest nie tak, szczególnie od wewnętrznej części stopy. Jeżeli chodzi o wagę, tak jak już wspominałem, to jest 220 gramów z hakiem. Dla porównania poprzednie Viralto, które miałem, ważyły ponad 300 gramów, a te Adidas F50, które okazały się też no, takim, no powiedzmy, no, nietrafnym strzałem ze względu na ten rozmiar, ważą ponad 270 gramów. Także tutaj ten model Kipsty na duży plus, no, są naprawdę bardzo lekkie. Zwrotność, responsywność, przyspieszenie w tych butach to jest to, do czego zostały w sumie stworzone. Za buty zapłaciłem 300 zł, czyli to jest cena, którą obecnie musimy zapłacić za korki, no te tak zwane amatorki, ten poziom amatorski firm takich jak Adidas, Puma czy Nike. No a tutaj, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób Kipsta je reklamuje, no to jest poziom semi-pro, czy w sumie nawet pro i to no, czuć i widać w tym bucie, bo tutaj, jeżeli chodzi o jakość użytych materiałów, jest naprawdę bardzo dobrze, ale no to było do przewidzenia, jeżeli tutaj w poprzednich materiałach w recenzjach sprzętu Kipsty za 200 zł buty były naprawdę na fajnym poziomie i porównywałem je do poziomów tych półamatorskich, no to tutaj no, w przypadku butów za 300 zł nie mogło być inaczej. Można gdzieś tam się delikatnie czepiać o ten design, czy właśnie o takie, no powiedzmy, to co gdzieś tam mamy zakodowane w podświadomości, że jednak te trzy paski na bucie, czy ta łyżwa fajnie jak jest, bo wtedy jesteśmy lepsi, lepiej nam się gra i tak dalej, ale to już są takie naleciałości, powiedzmy, zakute w podświadomości przez reklamy z przeszłości, typu Joga Bonito na przykład, gdzie topowi piłkarze zawsze grali w tych butach albo Adidasa, albo Nike'a i zawsze byli mega dobrzy, więc gdzieś tam to się, powiedzmy, tak wydaje mi się do tej pory zakorzeniło i tak już zostało. Podsumowując ode mnie kolejny raz duży plus, jeżeli chodzi o kolejny model Kipsty, który kupiłem, tym razem on jest droższy, tak jak już zresztą ustaliliśmy. W porównaniu do moich poprzednich Viral to też jest, no, na duży plus jednak jest ta lekkość, to od razu jest wyczuwalne w momencie, jak założymy buty, że one są takie troszkę papierowe, tekturowe, ale takie w pozytywnym kontekście, że są papierowe, tekturowe, ale też to czucie jest na bardzo fajnym poziomie. Przegrałem i przetrenowałem w nich już łącznie kilkanaście godzin. No, jeżeli chodzi o wytrzymałość, to podejrzewam, że no, gdzieś tam pewnie sezon uciągnął i jakaś tam delikatna dziurka albo odklejenie się pojawi na jednym bucie, ale tak jak tutaj już wspomniałem, jeżeli chodzi o Decathlon, to są dwa lata gwarancji, więc pewnie gdzieś tam po drodze zostaną wymienione. Jeżeli nie, oby nie było takiej konieczności, niech i wytrzymają nawet 2 lata, bo tak jak tutaj podaje Kipsta na stronie, w testach wytrzymałości troszeczkę dłużej są w stanie wytrzymać niż te modele z ich niższej półki. W praniu zobaczymy, no z mojego doświadczenia od wielu lat grania, no nie wydaje mi się, żeby wytrzymało więcej niż sezon. Jednak te 30 parę meczów plus ze sparingami, plus tam jeszcze treningi, to ciężko, żeby jakikolwiek but był w stanie wytrzymać no, takie obciążenie. Duża łapka dla Kipsty, nawet dam dwie, nie będę im żałował, bo to fantastyczna firma, jeżeli chodzi o sprzęt, jakość, stosunek ceny do jakości jest topowy. Jeżeli materiał się podoba, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnych materiałach, w kolejnych recenzjach, filmach treningowych, owocnych treningów. Trzymajcie się, do zobaczenia.